Cześć, pokażę jak grać w Magic the Gathering. Najlepiej używać angielskich słówek również w tłumaczeniu, ponieważ od razu będziemy mieli odniesienie do gry i nie będzie trzeba ich niepotrzebnie tłumaczyć. No i tutaj dałem dwa słówka, żebyście jakoś rozumieli, co mówię. To tak, pierwszym z nich jest kreatura. To są stworki, które atakują, którymi atakujemy i się bronimy. Zapamiętajcie to, bo będę bardzo, bardzo często używał to w tym filmiku. Oraz damage, to są zadawane obrażenia po prostu. Pierwszą najważniejszą rzeczą w Magicu to strefy gry, a jest ich 6. To jest hand, czyli to, co mamy w ręce, tak? Drugą to jest stack, czyli to jest instanty i sorcery, które rzucamy, tak? I one od razu po wykonaniu swojego efektu trafiają do graveyardu, tak? Co to jest w takim razie graveyard? Graveyard to miejsce, gdzie trafiają czary właśnie z wspomnianego stacku oraz kreatury po zginięciu. Kartę wtedy kładziemy równolegle do talii w ten sposób. Kolejnym miejscem jest battlefield, czyli miejsce, gdzie kładziemy stworki i walczą ze sobą. W taki sposób, na przykład przeciwnika, tak? Library. Library to jest nasza deck, talia, biblioteka, różnie, różnie nazywana, czyli to jest w przypadku nasz deck, czyli wszystkie karty, którymi gramy. I musi mieć minimum 60 kart. Exile to jest wykluczenie z gry. Z Exile nie da się przywrócić karty. I wtedy kartę kładziemy prostopadle do talii w taki sposób. Tak po prostu się przyjęło. No dobrze, ale zacznijmy od gry. Tu już mam taki ustawiony deck, więc tym pokażę tylko tę podstawę brania kart, a tym to już dokładnie wszystko wytłumaczę. Także przed rozpoczęciem gry tasujemy talię. Ja osobiście i większość graczy zresztą tasuję talię w sposób kładzenia na kubki, bo jest po prostu dokładniej. No ale ja tak nie będę robił bo teraz, bo po prostu dużo czasu zleci, więc... Ale to tak, żebyście mieli na myśli. No i bierzemy 7 kart. 4, 3. No i na przykład Aha, ważna sprawa też przed rozpoczęciem, kiedy właśnie już przetasujemy talię, to znaczy zawsze tak jest, że zaczynamy mając 20 życia. No i kiedy ręka nam odpowiada, to robimy tak zwanego keep, czy keepujemy. No i po prostu zostawiamy to, co dobraliśmy i jest git, tak? A kiedy nam nie odpowiada, to mugilanujemy, czyli znowu tasujemy nasz deck, tak? Talię. I bierzemy tym razem o jedną kartę mniej, czyli 6. No i patrzymy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i przykładowo to nam pasuje, czyli keepujemy i przypada nam scry 1, czyli patrzymy na górę biblioteki. Jeżeli ta karta nam odpowiada, to zostawiamy na górze deku, a jeżeli nie, no to dajemy ją pod spód. No i tak samo jeżeli, ale gdyby nam jednak nie pasowały te karty, które dobrali, te 6 kart, wtedy nie robimy tego scry 1. Musimy od razu zdecydować, że nam nie pasuje, nie pasuje, no to znowu bierzemy, tasujemy, tak, i znowu dobieramy, tym razem też, znaczy za każdym razem o jedno mniej, czyli tym razem 5. No, stwierdziliśmy, że nam pasuje, no to robimy scry'a, tak, no, odpowiednio. I pamiętajcie, nigdy nie zostawiajcie sobie ręki, mając jednego landa, licząc na to, że wam dojdzie, bo to się po prostu rzadko zdarza. Bardzo rzadko. Dobrze, teraz już przejdźmy do gry. Tu już mam taką specjalnie przygotowaną rękę, żeby wam pokazać zasady. 6, 7. I tak, załóż, najpierw, aby zacząć grę, no można rzucić kostką, po koszcie many sprawdzić, czyli tutaj 3 na przykład, albo jakoś inaczej się dogadać, ale zazwyczaj to jest po prostu rzut kostką. No i załóżmy, że ja zaczynam, tak, to zagrywam landa. No i od razu zagram sobie enchantment za jeden many. Jeden zielonej, no bo po pierwsze tylko taką mam, a po drugie tylko taką mogę użyć. I aby właśnie zagrać enchant, aby zagrać w ogóle jakąś kartę, musimy ją stapować.
No i wtedy jest tura przeciwnika, następuje nasz upkeep, czyli odtapowują się wszystkie permanenty. Permanenty to są po angielsku permanent to jest stały, czyli land, artefakt, enchantment, kreatura. No wszystko nie licząc instantów i sorcerów. Wtedy bierzemy kartę. No i wtedy już się zaczyna nasza tura, tak? Ja sobie zagrywam za dwa many. Jeden szarej, czyli to jest jeden dowolnej, w tym przypadku akurat czarnej. Za jeden szarej i jeden zielonej zagrywam sobie takiego ziomeczka 2 na 3, jak ja to mówię, no, kreaturę 2 na 3. I kiedy już ją zagram, tak, to nie mogę nią zaatakować, ponieważ dopiero co weszła, aczkolwiek mogę nią bronić. Teraz jest tura przeciwnika. Następuje znowu mój upkeep landów, tak? Dobieram znowu kartę. Dokładam landa, bo mogę tylko jednego w ciągu swojej tury, bez względu na to, ile mam na ręce. Wtedy zagrywam sobie na przykład taką kreaturkę i obie są moje, aczkolwiek w tym wypadku zrobię tak, że ta będzie przeciwnika, ponieważ chcę wam pokazać, jak działa atak, obrona i tak dalej. No i jest tura przeciwnika, tak, załóżmy, że nie atakuje. I jest znowu nasza tura, następuje upkeep, bierzemy kartę, zagrywamy landa i teraz chcemy zaatakować, tak? W domyśle zawsze atakujemy w te 20 życia przeciwnika, jeżeli się nie obroni kreaturką albo nie zniszczy jej, to cały damage wchodzi w niego. Przejdźmy właśnie do ataku. Aby zaatakować, trzeba również stapować kreaturkę. Oznacza to tyle, to, że w turze przeciwnika nie będzie można się bronić. Stworki mają właśnie po lewej stronie mają atak, po prawej mają wytrzymałość. Wyjątkiem są kreatury z gwiazdką. To jest akurat token, no ale to powiedzmy też, tak to mniej więcej wygląda i to oznacza tyle, że to zależy od czegoś. Jest jakiś czynnik, który wpływa na to, jaki on ma konkretny atak i obronę.
No właśnie, skończmy na ataku. Ja atakuję. Przeciwnik stwierdził, że broni na swoją kreaturkę, więc atakująca kreaturka ginie, a obraniająca przeżywa, ponieważ atakująca kreaturka ma 2 ataku, jak już pokazywałem wcześniej. Broniąca ma 3 życia. I broniąca ma z kolei 2 ataku po lewej, a broniąca jest 2 na 2, czyli ma też 2 życia. No i kiedy te kreaturki wymieniają się, to robią to w jednym momencie, to jest bardzo ważne. I właśnie w tym przypadku moja kreaturka, którą atakowałem, umiera i trafia do tak zwanego graveyardu, wspomnianego wcześniej. Ale jest jeszcze druga opcja, co się może stać. Są do dyspozycji takie karty zwane instantami, które można również rzucać w swojej, również w turze przeciwnika. No i rzucenie tego instanta zmienia dramatycznie sytuację, ponieważ ten instant daje to, że daje +2 do ataku i regeneruje kreaturkę, czyli no, ją ulecza. I wtedy nasz stworek atakujący ma 4 ataku i zabija blokującego, ponieważ on ma 3 życia, ale blokujący ma 2 ataku, więc zabija atakującego. Ale atakujący jest uleczony do pełni HP z powodu instanta, którego wcześniej rzuciliśmy, który był na staku, tak, i potem trafił do grobu. I jeżeli normalnie byśmy, jeżeli zawsze jak się ulecza jakąś kreaturkę, to ją trzeba stapować, tak, ale z powodu tego, że ta już jest stapowana, to już nie musimy tego robić. Dzięki właśnie Regeneratowi ta kreaturka nie trafia do grobu, ale kreaturka przeciwnika trafia, ponieważ otrzymała 4 damage'a, czyli więcej niż ma życia. Ma 3, ona miała 4. Więc do grobu, ponieważ została zregenerowana i zostaje na polu bitwy. Nie wiem, czy widzieliście, czy nie, ale aby stapować manę, trzeba ją obrócić o 90 stopni w taki sposób albo w taki, no to już bez różnicy. No i to jest bardzo ważne, bo to oznacza, że ją zużyliśmy.
I jeszcze a propos hand size, czyli wielkości ręki, w sensie kart na ręce oczywiście, to nie można mieć więcej niż 7. Można mieć jeszcze 7, ale jak już dochodzi nam ósma karta, to pod koniec swojej tury musimy ją po prostu zdiskardować, czyli wrzucić do grobu jakąś wybraną.